O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Rzemieślnik zarabiający w pocie czoła na chleb, gospodarz bez ambicji żyjący w obrębach mierności, równie sprawują swe zbawienie jak ludzie stanu wyższego, nawet jak osoby na najświętszych urzędach. Częstokroć owszem sprawują je z mniejszym niebezpieczeństwem. Najlepszy stan dla ciebie nie jest ten, który zda ci się najdoskonalszym, ale ten, w którym postawił cię Bóg. Jest to oszustwem chcieć być pobożnym i świętym swoim sposobem, a nie tym, jakim chce Bóg. Rzeczy nie odprawiają się doskonale, chyba że czyni się je dlatego, że Bóg tak chce i tak, jak On chce. Zasługa naszych spraw mniej zależy od istoty rzeczy, które czynimy. Daleko więcej od ducha, który je ożywia, i od ich stosunku do woli boskiej. Bóg żąda od ciebie nieprzerwanego pasma spraw małych, a tobie chce się dzieł większych. Co zatem nastąpi? To, że ani pierwszych, ani drugich dobrze nie odprawisz. Marto, Marto, troszczysz się około wielu i myślisz się, chcąc czynić więcej niż Bóg żąda. Miej na tym dość, żebyś czyniła dobrze to, czego On domaga się od ciebie, a czyń to z żarliwością, jak gdyby to coś było wielkim.